Witajcie kochani na Tarot Esme. Zapraszam na ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych panien na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dla Was, drogie panny, przygotowałam talię True Heart Intuitive Tarot. No i oczywiście będziemy patrzeć jeszcze przesłanie anielskie z talii Życie z aniołami. Kochani, po czytaniu zajrzyjcie sobie do opisu filmu. Tam znajdziecie link do mojej strony internetowej i tam jest moja oferta czytań indywidualnych. Jeśli ktoś potrzebuje, zapraszam, zajrzyjcie. Ok, no dobra. Kochani, proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i dla wszystkich oglądających to czytanie w swoim czasie. Zobaczmy, co tutaj dla Was mają aniołowie, drogie panny. Jakie przesłanie na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mają aniołowie? Dla panien, dla panien przesłanie na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Intencje. Energia intencji pojawia się dla panien. I już patrzymy znaczenie tej karty. No, będą ważne te intencje w tym miesiącu, wasze motywacje. Nie porzucajmy swoich intencji płynących z głębi duszy. Pomyślmy o nich jako cennych kwiatach, potrzebujących pielęgnacji i troski. Teraz nowym krokiem będzie dla nas zamiana intencji w działanie, z pewnością i wiarą w powodzenie nawet najbardziej nieprawdopodobnych projektów. O, bardzo ciekawe. Tylko przez działanie napełniamy intencje energią realizacji. Kiedy zostanie złożone zobowiązanie w postaci intencji, świat duchowy zawsze z nią współpracuje, wypełnia ją światłem i miłością. Wtedy tworzymy najpiękniejszą rzeczywistość i możemy cieszyć się swoimi, yy, cieszyć się owocami realizacji. Otaczający nas świat jest odbiciem naszych intencji. Podobne przyciąga podobne. To uniwersalne prawo jest podstawą dla, wie, dla, większ-, dla wie, wszelkiej realizacji intencji w świecie fizycznym. Afirmacja. Nasze intencje są owocne i zawsze manifestują się w działaniu. Warto sobie zapisać y, tą afirmację i z nią pracować, zapisać ją no, w pierwszej osobie, czyli moje intencje są owocne i zawsze manifestują się w działaniu. Świetna afirmacja, warto z nią pracować, mieć przede wszystkim na uwadze też to, co tutaj, w te, w tej, co tutaj aniołowie chcą Wam, drogie panny, przekazać właśnie, że ważne jest to, na czym się skupiamy, jakie są nasze intencje. Jak się skupiamy na pozytywie, jak się skupiamy na tym, co chcemy zrobić, to cały wszechświat pracuje nad tym, żeby nam to umożliwić. Jeżeli zbytnio się zamartwiamy i skupiamy się na tym, czego nie chcemy, to też nam to wszechświat umożliwia. Właśnie nasza uważność jest tutaj um, bardzo, bardzo istotna. I zwró- zwróćcie uwagę, jakie wysyłacie intencje właśnie do wszechświata. To jest tutaj bardzo ważna rzecz. Okej, no dobrze. Ważne jest tutaj, żeby te intencje wprowadzić w działanie. No i zobaczymy, co tutaj się pokaże dla Was na luty. Drogie panny, jakie intencje będziecie w działanie wprowadzać. Oczywiście to jest czytanie ogólne, więc tutaj to u każdego mogą się zupełnie inne sprawy pokazywać, ale zobaczymy ogólne schematy, jakie się pokażą, kierunki, może jakieś podpowiedzi. Ok. Drogie panny, jakie energie, jakie potencjały na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Panny słoneczne, osoby, które w znaku panny mają ascendent lub księżyc, Marsa, Wenus. Też warto, żeby sobie to czytanie zobaczyć. Może jakaś wskazówka pokaże się i będzie warta zapamiętania. Czasami jedno czytanie um, słuchamy dla jednego zdania. Coś z nami tak zarezonuje, że warto to y, później y, no, przyjąć gdzieś do realizacji w swoim życiu. Panny. Panny luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No to zobaczmy, co dla panien na luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dziewięć kielichów. Wow. Przeszłość, czwórka kielichów. Przyszłość. Karta wisielca. Co będzie Wam pomagać? Karta diabła. Co może przeszkadzać? Królowa buław. Wpływy zewnętrzne, siedem buław. Wpływy ukryte. Wieża.
Oczekiwania lub obawy, gwiazda i rezultat albo rada, cesarz. Z przełożenia dziesięć kielichów. Ok, ja już sobie tutaj troszeczkę te karty ułożę. Mam nadzieję, że w miarę, w miarę widać. Ok, no dobra. Kochani, przede wszystkim dziewięć kielichów jako główna karta tego czytania wskazuje na to, żeby, żeby, żeby wasze spojrzenie na życie w lutym było takie, no bym powiedziała, trochę wyluzowane. Oczywiście mogą się dziać bardzo różne rzeczy, ale ważne, żeby to przyjmować właśnie przez taki pryzmat takiego delikatnego luzu, żeby się aż tak bardzo na tym nie spinać, czy na rzeczach pozytywnych, które życie będzie dawało, czy na negatywnych. Trzeba zobaczyć piękno tak naprawdę tego wszystkiego, co się dzieje. Też swojego życia, też już to, co wam się udało uzyskać. Ogólnie ta karta też w ogóle mówi, że ten miesiąc może dać wam bardzo wiele takiego zadowolenia z siebie, zadowolenia z życia, wiele przyjemności, może spełnić jakieś wasze życzenia, bo dziewiątka kielichów jest kartą spełniającą życzenia. Ważne jest, żeby przy tym wszystkim się nie rozleniwić za bardzo. To też jest tutaj ważna rzecz. Dlaczego o tym mówię? Bo macie w karcie przyszłości kartę wisielca, a w przeszłości czwórkę kielichów. Może tak być, że taki czas takiego delikatnego rozleniwienia, takiego, jak ja to używam, takiego czasami zwrotu rozmemłania, gdzieś tam macie za sobą i uważajcie, żeby tego nie przenieść dalej. Tu ym, owszem, relaks, luzik jak najbardziej yy, w tym miesiącu. Ważne, żeby to wykorzystać do złapania nowych energii, tak jak tutaj w tej karcie yy, wisielca, yy, sytuacja, która na przykład wy, wymusza na nas czasami pewien, pewien rodzaj takiego zastoju, czyli nie ma tutaj jakichś takich wyraźnych zmian albo gwałtownych zmian, prawda? Nie ma tego, ale jest pewne takie zrozumienie. W karcie wisielca człowiek wykorzystuje spokojniejszy czas po to, żeby nakreślić sobie jakieś plany, żeby sytuację, żeby swoje sprawy zobaczyć z nowej perspektywy, tak jak tutaj właśnie na karcie wisielca jest. Żeby też dostrzec być może różne schematy, które do tej pory były i zobaczyć, czy one nadal są w moim życiu dobre, czy może coś przydałoby się zaktualizować, prawda? Bo często tak jest, że zachowujemy się tak samo, jedziemy według jakiegoś schematu, a w pewnym momencie może się okazać, że to już nie działa, że to już nie jest dla mnie, prawda? Więc też y, warto będzie na to po prostu zwrócić, y, zwrócić uwagę. Y, jeśli chodzi o to, co w tym miesiącu będzie pomagało, no to macie tutaj kartę diabła. A karta diabła na tej pozycji będzie mówić o tym, że łatwo, łatwiej będzie Wam w tym miesiącu zauważyć to, co Wami gdzieś tam steruje, to, co Wami rządzi, to, co próbuje mieć na Was wpływ na tyle duży, żebyście Wy mieli mniejszy. Czyli to mogą być osoby, relacje, prawda? To mogą być jakieś Wasze nawyki, które Wami sterują. Może, może znowu kupiłaś na przykład, droga panno, y, jakieś jedzenie, które jak, później jak już zjesz, czujesz, że ci zaszkodziło, ale znowu to kupiłaś, bo z nawyku to kupujesz na przykład. Y, lub spotkałaś się z koleżanką, która znowu przez godzinę opowiadała ci, jak to jest źle i jaki ten świat jest straszny na przykład. I cię zatruła y, właśnie twoje myśli y, sw- swoim zamartwianiem się na przykład. No, tego może być bardzo wiele. A może jakiś szef, który jest y, y, wyzyskiwaczem. No tutaj może być bardzo wiele rzeczy. Zwróć, tutaj w tym miesiącu dobrze będzie zwrócić uwagę na to wszystko, co cię ogranicza, co próbuje mieć nad tobą władzę, kontrolę. Tu w tym miesiącu będzie chodziło o to, żeby y, zacząć mieć kontrolę właśnie nad, nad, nad sobą, nad swoim życiem, y, bo pamiętajcie, że w karcie rezultatu jest karta cesarza. Do tego dążycie, żeby wyjść z tego jarzma i wprowadzić swoje rządy. To może być w relacjach, tak jak mówiłam, to może być w sprawach zawodowych, to może być w waszym stylu życia. To jest czytanie ogólne. Więc warto na to po prostu zwrócić uwagę, co ma nad tobą jakąkolwiek przewagę lub kto. I może być taki właśnie dobry czas na to, żeby zrobić takie generalne porządki. Dlaczego o tym mówię? Bo w karcie, karta wieży, która pojawia się na, na poziomie wpływów ukrytych, mówi, że twoją siłą ukrytą w tym miesiącu będzie właśnie roz-, zrobienie takich generalnych porządków. Czasami niektóre rzeczy, niektóre sprawy życiowe trzeba, jak to się mówi, wyskrobać do żywego, żeby To, to tak jak się robi remont, nie? Że, że trzeba stare tynki zdjąć i żeby założyć nowe, żeby wszystko odświeżyć, żeby, wszystko, żeby ten budynek zaczął wyglądać tak, tak jak trzeba, prawda? Czasami tak, tak po prostu to jest po prostu potrzebne. I wy w tym miesiącu będziecie mieć taką możliwość, dysponować taką siłą, takiej właśnie transformacji, takiego, takiej totalnej, znaczy może, może nie zmiany, ale to jest taki, to jest taka siła takiej rewitalizacji. Będzie to wymagało, na pewno będzie to wymagało wysiłku i też będzie wymagało radykalnych takich posunięć. To będzie konieczne najprawdopodobniej, ale to wszystko będzie, będzie robione po to, żeby właśnie w przyszłości mieć, mieć kontrolę nad swoim życiem i żeby mieć dużo więcej luzu. Ja mam takie wrażenie, że wy w tym miesiącu możecie poczuć, że chcecie właśnie tak żyć, żeby, żeby mieć właśnie taką radość życia. Może niektóre panny będą to robić dla swojej rodziny, może niektóre panny w ogóle będą robiły po prostu remont, <laughs> więc też tak może być, że będą to robić dla rodziny, żeby, żeby się żyło lepiej. Też jak najbardziej to może być, jeżeli waszą intencją będzie poprawienie swojego, swojej y, sytuacji y, właśnie mieszkaniowej i tak dalej, zrobienie czegoś, też to może być, ale y, to wszystko będzie właśnie szło z miłości i to y, ten kierunek jest najlepszy. Jak intencje idą z miłości właśnie, to, to wszechświat nad tym pracuje, żeby pomóc. To też jest tutaj y, bardzo ważne. Co wam może przeszkadzać? Królowa Buław. Zbytnie ciśnięcie, zbytnie takie, Królowa Buław w negatywie na przykład potrafi być, potrafi być taka nielicząca się z nikim, potrafi być zazdrosna też, potrafi na przykład zazdrosna w sensie takim, że a ja tutaj sobie taki remont zrobię, że Kowalską szlag trafi na przykład, nie? <laughs> Wiecie, to, to wtedy nie są te motywacje, o które chodzi, więc ta energia subtelna przy tym wszystkim też jest bardzo ważna. Często ludzie patrzą na życie bardzo powierzchownie, a to, co się dzieje pod spodem, myślę, że tu będziecie w tym miesiącu dużo bardziej wyczuwać i dbać też właśnie o te intencje. Też nie po to aniołowie nam tutaj pokazali, że te intencje w tym miesiącu są ważne, żebyście to ignorowali. Więc też nie pozwólcie na to, żeby jakaś taka popędliwość i yy, nieliczenie się z innymi, żeby wpływało na was. Poza tym też Królowa Buław może być jakąś konkretną osobą, która Może chcieć narzucać swoje tempo, swoje sposoby realizacji. No i skoro ona wychodzi tutaj na pozycji negatywnej, więc trzeba będzie sobie z tą osobą po prostu poradzić. Trzeba będzie wyjść spod jej wpływu. Może to być jakaś szefowa w pracy na przykład, lub jakaś teściowa, <laughs> prawda, też może być, lub po prostu koleżanka, lub partner, partnerka. To jest czytanie ogólne, to nie musi być kobieta, prawda? Także na to też zwróćcie uwagę. Wpływy zewnętrzne, mamy tutaj siódemkę buław, więc też pokazane, tutaj pokazane te wpływy są jako jednak mimo wszystko kontakt z osobami, które nie do końca mogą chcieć przyjmować wasz punkt widzenia. Więc yy, warto będzie mimo wszystko, znaczy z tego co widzę, to i tak, i tak będzie warto trzymać się yy, tego, co chcecie zrobić. Nawet jeśli wpływy zewnętrzne tutaj pokazują się jako ktoś, kto nie do końca będzie gotowy na współpracę. Myślę, że warto, żebyście i tak mimo wszystko tutaj robili swoje, trzymali się swoich intencji i e, pozwolili sobie dążyć do tego, żeby właśnie być, e, być szczęśliwym, żeby czuć się dobrze. Też e, wracam do tej karty tak często, ale ona tutaj nadaje ton, pomimo tego, że jest to karta y, takiej szczęśliwości, takiego myślenia, co mnie uszczęśliwia. Więc warto w tym miesiącu pomyśleć, naprawdę tak się nad tym skupić, co, co cię uszczęśliwia i do tego dążyć. I żeby, czasami tak jest, żeby ym, do tego ym, dojść, trzeba zrobić radykalne różne sytuacje. Trzeba wyjść spod jakiegoś, spod jakiegoś jarzma. Może pomyśleć na przykład o pracy, która aż tak bardzo cię nie ogranicza, prawda? Która da ci więcej swobody, która, dzięki której będziesz bardziej dla siebie, dla swoich bliskich, więcej, będzie więcej tej wolności, prawda? No i kochani, ostatnie dwie karty, przepiękne. Karta gwiazdy, która y, mówi o tym, to jest kolejna karta spełniająca życzenia, więc pamiętaj o tych swoich intencjach. <clears throat> Przepraszam, y, droga panno. Pamiętajcie, że te intencje w tym miesiącu są kluczowe, bo intencje wysyłane wszechś- do, do wszechświata, prawda? One spełniają się w karcie gwiazdy. Ta gwiazda przynosi to, co zamawiacie. To jest jak ten dżin z lampy, który wyskakuje i mówi, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Poza tym też jest to karta ochronna, więc też kontaktujcie się ze swoim wyższym ja, ze swoimi aniołami.
Proście, proście o wsparcie, proście o prowadzenie i, i ta pomoc będzie Wam po prostu dana. Do tego karta rezultatu, karta rady. Jako rada cesarz będzie mówił przede wszystkim o tym, że trzeba dbać o swoje królestwo, trzeba cesarstwo, <laughs> prawda? Trzeba wprowadzić zasady, które będą dobre dla wszystkich, które będą się przyczyniały do szczęścia wszystkich, które będą błogosławieństwem dla Was i dla Waszych bliskich. Też karta cesarza przynosi taką, jakby to powiedzieć, jest, też daje ochronę, też daje ochronę. I cesarz musi patrzeć też w taki sposób szeroki, perspektywiczny, po to, żeby zrobić te porządki, żeby mógł panować on, a nie ktoś inny, prawda? Żeby, żebyście to wy byli tym szefem, żeby nie wtrążolił się wam żaden inny cesarz w wasze życie, prawda? Żeby nie zaczął decydować. To ważną rzeczą jest, żeby wysyłać te pozytywne intencje, żeby wasze intencje szły z serca, żeby odchodzić od rzeczy, które was krępują, więżą, uwarunkowują. Czasami może trzeba będzie zrobić to radykalnie, ale bardzo ważną rzeczą tutaj, kochani, są, są te wasze yy, też taka wiara i ufność, że te y, sytuacje, które y, będą zmieniane, które być może y, wcale nie będą takie łatwe do zrobienia, prawda? Że one się po prostu przysłużą i doprowadzą was do takiego wspaniałego spełnienia, o którym mówi tutaj karta gwiazdy. No i też oczywiście wspaniała energia dziewiątki kielichów, która też spełnia życzenia. No, te dwie karty dają tutaj naprawdę, to, to, to jest taki sztos. Więc warto, myślę, wykorzystać czas lutego do tego, żeby, żeby poprawić sobie życie, żeby właśnie tak na takim luzie móc sobie funkcjonować. Zadbajcie też o te swoje intencje. Karta anielska tutaj też jest kluczowa, bo ona mówi o tym, żeby naprawdę łapać się na tym, jeśli myśleć, myślicie w jakimś negatywnym strumieniu, wchodzicie w jakiś negatywny strumień myśli, to pamiętajcie, że trzeba się brać za szyję i stamtąd wyprowadzać i skupiać się na pozytywie. To jest bardzo ważne, że na przykład jak się łapiecie na tym, że boję się, boję, że coś tam, coś tam, prawda, to od razu wychodzicie z tej energii i wprowadzacie pozytywny wzorzec, czyli na przykład myślicie o tym, co tutaj karta na przykład gwiazdy wam mówi, że ufam, wierzę, że wszystko ułoży się bardzo dobrze, prawda?
To jest tutaj ważne, żeby skupiać się na, na, właśnie na tym pozytywie i na y, dobrych intencjach, a nie na wymyślaniu, na skupianiu się na tym, co, czego się obawiacie, na jakimś negatywie. To jest tutaj bardzo, bardzo ważne. Drogie panny, no ja Wam życzę tu właśnie tego luziku, żebyście tak sobie ułożyły swoje sprawy, by doświadczać y, spełnienia, by doświadczać miłości, by czuć się po prostu dobrze ze sobą, ze swoimi bliskimi i z waszym życiem. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Wysyłajcie dobre intencje do świata, pracujcie z afirmacjami. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Niech to będzie cudowny miesiąc dla Was. No i zapraszam na kolejne czytania. Trzymajcie się ciepło. Pa!